Cześć wszystkim, z tej strony Chemiczny Chichot i dzisiaj krótka lekcja na temat reakcji redox, czyli reakcji utlenienia redukcji. Reakcje redox są to przemiany, w wyniku których pierwiastki chemiczne zmieniają swoje stopnie utlenienia w danej reakcji chemicznej. I reakcje te służą m.in. do bilansowania równań reakcji, czyli tak zwany dobór współczynników stechiometrycznych. I aby określić stopień utlenienia danego pierwiastka chemicznego w równaniu chemicznym, konieczna jest znajomość kilku reguł. I te reguły wrzucę Wam również w opisie filmu, żebyście mogli sobie ze spokojem to skopiować i wydrukować. No i pierwsza reguła określania stopni utlenienia brzmi: pierwiastki chemiczne w stanie wolnym mają zawsze zerowy stopień utlenienia. I o co tutaj chodzi? Jeżeli w równaniu chemicznym występuje na przykład Cl2, I2, H2, albo po prostu na przykład pojawi się Cu, no to te pierwiastki będą miały zawsze zerowy stopień utlenienia, co zaznaczamy właśnie takim małym zerem do góry. Jony jednoatomowe mają stopień utlenienia równy jego ładunkowi. Czyli jeżeli mamy w równaniu jon na przykład Cu2+, to stopień utlenienia tego jonu to jest plus 2. Jeżeli mamy na przykład Fe3+, no to stopień utlenienia to jest po prostu plus 3. Kolejna reguła. Litowce w związkach chemicznych mają stopień utlenienia równy plus 1, a berylowce plus 2. Litowce, czyli pierwiastki z grupy pierwszej, na przykład NaCl. No i tutaj litowcem jest sód i on będzie miał stopień utlenienia równy plus 1. Jeżeli chodzi o stopień utlenienia ten dodatni, to możemy zapisywać go z plusem, możemy bez plusa. To jakby nie jest tutaj błąd. No i berylowce, na przykład CaCl2, tutaj Ca jest berylowcem, czyli to są pierwiastki z grupy drugiej układu okresowego. No i Ca będzie miało stopień utlenienia równy 2. Stopień utlenienia fluoru w związkach chemicznych jest zawsze równy minus 1. Przykład NaF, no i fluor tutaj będzie miał stopień utlenienia minus 1. Wodór w związkach chemicznych ma stopień utlenienia plus 1. Przykład taki najbardziej popularny to cząsteczka wody, gdzie wodór ma stopień utlenienia równy 1. Natomiast tutaj musimy pamiętać o wyjątkach. Wyjątki to wodorki metali, w których wodór przyjmuje stopień utlenienia minus 1. I przykładem może być tutaj NaH, ale też może być LiAlH4. Tutaj to się pojawia, ponieważ często na maturze lubią dawać sobie właśnie tego typu zadanie i tutaj wodór ma stopień utlenienia równy minus 1 i tutaj również. Tlen w związkach chemicznych przyjmuje stopień utlenienia równy minus 2. Przykładem może być również woda, no i tutaj tlen będzie miał stopień utlenienia minus 2. Wyjątki to nadtlenki, w których tlen ma stopień utlenienia minus 1. Taki najbardziej popularny to jest H2O2 i tutaj tlen ma stopień utlenienia minus 1. Halogeny jak ClBri w związkach chemicznych mają stopień utlenienia równy minus 1.
Tutaj przykładem może być ten NaCl, który już się wcześniej pojawiał. Chlor będzie miał stopień utlenienia równy -1. I tutaj wyjątki to związki chemiczne halogenów z tlenem. I taki przykład to może być ClO4-. I zanim tutaj dojdziemy do ustalania stopnia utlenienia tego chloru, to przejdźmy do tej reguły ósmej. Suma stopni utlenienia wszystkich atomów w związku chemicznym jest równa 0 lub w przypadku jonów jest równa ładunkowi tego jonu. Tutaj jeżeli mieliśmy wcześniej H2O, no to wiemy, że wodór miał stopień utlenienia równy plus 1, a tlen minus 2. I oczywiście tutaj to nie jest przypadek, że mamy takie wartości tych stopni utlenienia, ponieważ suma tych stopni utlenienia w tym związku chemicznym musi wynosić 0. Jeżeli mamy tutaj wodór, ten wodór znajduje się na stopniu utlenienia równym plus 1. I te wodory mamy 2, więc łącznie suma jakby stopni utlenienia wodoru w tym związku, no to jest plus 2, bo mamy dwa wodory i każdy jest na plus pierwszym stopniu utlenienia. No to w związku z tym, skoro mamy tutaj jeden tlen, no to musi on mieć stopień utlenienia równy minus 2, ponieważ jak sobie dodamy te plus 2, które pochodzą łącznie od tych dwóch wodorów i dodamy do tego te minus 2, które pochodzi od tlenu, no to suma musi wynosić 0. Natomiast w przypadku jonów ta suma musi być równa ładunkowi tego jonu. Czyli jeżeli mamy ClO4-, no to suma nie będzie równa 0, tylko musimy dojść do takiej liczby, żeby suma wynosiła w tym przypadku minus 1. Gdyby był na przykład kation 2+, no to suma musi wynosić 2+. Wiemy, że tlen w związkach chemicznych przyjmuje zawsze stopień utlenienia równy minus 2, o czym mówiła nam ta reguła szósta. Mamy tutaj, zauważcie, 4 tleny. Każdy z nich ma stopień utlenienia minus 2, czyli daje nam to łącznie już minus 8. My musimy dojść do takiej sumy, żeby była ona równa minus 1. W związku z tym chlor musi mieć stopień utlenienia równy 7, ponieważ jak sobie dodamy 7, dodać te minus 8, które pochodzi od tych stopni utlenienia czterech tlenów, no to otrzymamy minus 1. Możemy sobie tutaj z boku napisać 7, dodać minus 8, no to plus i minus jak jest obok siebie, to daje nam minus, czyli 7 odjąć 8 to jest minus 1. I teraz jak już znamy te podstawowe reguły, to możemy przejść do bilansowania równań reakcji chemicznych i zrobimy sobie dwa takie szybkie przykłady. Pierwszy przykład bardzo prosty, to jest Mg plus Cl2 daje nam MgCl2. I w pierwszym kroku musimy sobie określić stopnie utlenienia wszystkich pierwiastków, które występują w tym związku.
Magnez, chlor, mamy tutaj tą regułę pierwszą. Pierwiastki chemiczne w stanie wolnym mają zerowy stopień utlenienia, więc magnez będzie na zerowym stopniu utlenienia i chlor również. No i mamy tutaj MgCl2. No to przede wszystkim mamy tutaj regułę trzecią, gdzie berylowce są na plus drugim stopniu utlenienia, a magnez znajduje się w drugiej grupie, jest berylowcem, więc tutaj możemy sobie wpisać 2. Natomiast chlor możemy sobie albo policzyć z reguły tej ósmej, albo spojrzeć sobie tutaj na tą regułę siódmą, gdzie halogeny jak Cl w związkach chemicznych mają stopień utlenienia równy minus 1. Oczywiście możemy sobie sprawdzić, czy suma tutaj tych stopni utlenienia będzie wynosiła 0. Mamy dwa atomy chloru tutaj, każdy z tych chlorów ma stopień utlenienia minus 1, co daje nam łącznie minus 2. Magnez ma stopień utlenienia równy 2, co daje nam sumę 0, ponieważ 2 dodać minus 2, które pochodzą od tych dwóch chlorów, daje nam 0. Teraz co tutaj się zadziało? Przede wszystkim magnez zerowego stopnia utlenienia przeszedł do magnezu na drugim stopniu utlenienia, co sobie zapisujemy w takiej postaci. A chlor, a dokładnie Cl2, tutaj jeżeli mamy taką sytuację, to ten chlor musimy, tą dwójkę musimy tutaj uwzględnić, czyli chlor na zerowym stopniu utlenienia przechodzi do chloru na minus pierwszym i jeżeli tutaj mamy chlor w postaci cząsteczki dwuatomowej, no to tutaj również ta liczba chlorów musi się zgadzać, więc musimy wpisać dwójkę przed, aby tutaj również były dwa atomy chloru. I teraz musimy sobie określić, jak zmieniła się tutaj liczba tych stopni utlenienia. Będziemy to zapisywać w postaci plus na przykład 1 elektron albo minus 1 elektron. I ja w szkole zawsze uczyłam się takiej metody na windę. Wyobraźcie sobie, że mamy windę i ta winda może się poruszać między piętrami. Piętro 0, czyli ten parter, piętro pierwsze, drugie, ale możemy też przejść do piwnicy. Minus 1, minus drugi poziom, minus trzeci poziom i tak dalej, i tak dalej. No i wyobraźmy sobie sytuację, kiedy jesteśmy na tym parterze, czyli mamy poziom 0, czyli startujemy tutaj od tego. No ale ta winda nie działa w taki sposób jak te tradycyjne windy, które my znamy, czyli nie wchodzimy sobie do niej, nie wciskamy sobie przycisku plus 2, czyli skieruj mnie na piętro drugie, tylko ta winda działa na takiej zasadzie, że ona się będzie obniżać do dołu, czyli na poziom minus pierwszy obniży się wtedy, kiedy do tej windy wejdzie jeden człowiek. Jeżeli chcemy z zera przejść na minus 2, to żeby ta winda obniżyła się do dołu na poziom minus drugi, no to musi wejść dwóch ludzi, żeby to się stało. Jeżeli byśmy chcieli na przykład z zera przejść sobie na poziom minus trzeci, to musimy włożyć do tej windy trzech ludzi. Natomiast jeżeli chcielibyśmy na przykład z zera sobie przejść na piętro drugie, No to tutaj mamy sytuację odwrotną. Ta winda będzie się podnosić do góry, kiedy ludzie zaczną z niej wychodzić. Czyli żeby z zera przejść na piętro do góry drugie, to musi wyjść z niej dwóch ludzi. Jeżeli z zera chcemy przejść na piętro pierwsze, to musiałby wyjść z niej jeden człowiek. Mamy tutaj taką pierwszą sytuację, kiedy chcemy przejść z zera na to piętro drugie. Czyli od zera do dwóch jest tutaj różnica dwóch, czyli musi tutaj wyjść z tej windy dwóch ludzi, aby ta winda podniosła się o dwa poziomy do góry. Czyli mamy w tym przypadku oczywiście, jeżeli mamy chemię, to <laughs> musimy odjąć dwa elektrony, aby przejść z poziomu zerowego do poziomu drugiego. Natomiast tutaj mamy sytuację, kiedy z zera chcemy przejść na minus 1, czyli startujemy tutaj od tego, chcemy skończyć na tym, no to widzimy, że mamy przeskok tylko o jeden poziom, a żeby winda poszła na dół, no to musimy coś do tej windy włożyć, a dokładnie musimy włożyć jeden elektron, czyli będzie plus jeden elektron. I tutaj wszystko byłoby fajnie w tym zadaniu, gdyby nie to, że mamy dwa atomy chloru, w związku z tym musimy też podwoić liczbę tych elektronów, czyli tutaj nie będzie jeden, tylko będą dwa elektrony. I tutaj jeżeli mamy liczbę elektronów taką samą zarówno do góry, jak i na dole, to znaczy, że równanie jest już uzupełnione i nie musimy tutaj dobierać żadnych współczynników stechiometrycznych. I tam, gdzie jest minus ileś tam elektronów, w tym przypadku minus 2 elektrony, tam mamy utlenienie. Natomiast tam, gdzie mamy plus 2 elektrony, jest redukcja. I tam, gdzie jest to utlenienie, mamy do czynienia z reduktorem, czyli magnez tutaj w tym przypadku to będzie reduktor. Natomiast tam, gdzie mamy redukcję, tam będzie utleniacz, czyli chlor będzie utleniaczem. Przejdźmy teraz do drugiego przykładu. KClO3 daje nam KClO4 plus KCl. Musimy sobie najpierw ustalić stopnie utlenienia wszystkich pierwiastków. Zaczniemy tutaj od tego. No wiemy, że tlen ma stopień utlenienia równy minus 2, natomiast potas 1. Możemy sobie zatem policzyć chlor. Ze względu na to, że chlor tutaj łączy się z tym tlenem, no to jest on wyjątkiem i nie ma on stopnia utlenienia równego minus 1, tylko musimy sobie policzyć. Mamy tleny tutaj na minus drugim stopniu utlenienia, tych tlenów mamy aż 3, w związku z tym łącznie mamy minus 6, ponieważ mamy 3 tleny, każdy na minus drugim stopniu utlenienia, co daje nam minus 6. No i mamy tutaj potas na plus pierwszym stopniu utlenienia, a więc aby łącznie uzyskać sumę 0, no to mamy minus 6 plus 1, czyli chlor musi mieć stopień utlenienia równy 5, aby dać sumę 0. Tutaj podobnie potas na plus pierwszym stopniu utlenienia, tlen minus 2, tylko że tutaj mamy 4 tleny, czyli mamy stopień utlenienia wszystkich tlenów minus 8.
Więc musimy mieć potas i chlor musi mieć łącznie plus 8, aby dać nam sumę równą 0. Jedynka na plusie jest od potasu, więc chlor musi mieć stopień utlenienia 7. No a tutaj mamy KCl, czyli wiemy, że halogeny w związkach chemicznych są na minus pierwszym utlenienia z wyjątkiem sytuacji, gdy są one połączone z tlenem, a potas jest na plus pierwszym. I co tutaj się zadziało? Mamy chlor, który był na stopniu utlenienia 5, przeszedł na 7 i druga sytuacja, kiedy ten sam chlor zmienił stopień utlenienia z 5 na minus 1. I znowu mamy naszą windę. Startujemy tym razem z poziomu 5 i chcemy iść na poziom 7, czyli musimy się pozbyć kogoś, żeby ta winda poszła do góry. Między 5 a 7 jest różnica 2, czyli minus 2 elektrony. Natomiast tutaj mamy sytuację, kiedy jesteśmy na poziomie 5 i chcemy zjechać na poziom minus 1. No to żeby przede wszystkim zjechać na dół tą naszą windą, to musimy wrzucić do niej ludzi. No i teraz musimy się zastanowić, ilu ludzi trzeba wrzucić. Od poziomu 5 do zerowego jest 5, ale my chcemy jeszcze minus 1 zjechać, czyli jeszcze jeden poziom w dół, czyli musimy wrzucić 6 ludzi, ponieważ 6 poziomów chcemy zjechać w dół. I oczywiście tutaj, gdzie mamy minus, to będzie utlenienie, tu, gdzie mamy plus, będzie redukcja, a więc tutaj zauważcie, że ten sam chlor będzie zarówno utleniaczem, jak i reduktorem. No i teraz mamy taką sytuację, gdzie liczba tych elektronów się nie zgadza, ponieważ tu mamy 2, a tu mamy 6. Musimy doprowadzić do takiej sytuacji, w której liczba tych elektronów zarówno do góry, jak i na dole będzie taka sama. I tutaj w takiej sytuacji musimy pomnożyć to górne równanie razy 3 i wtedy otrzymamy 3Cl na piątym stopniu utlenienia minus 6 elektronów, ponieważ 2 elektrony razy 3 to daje 6, no i 3Cl na siódmym stopniu utlenienia, natomiast ten poniższy zapis zostanie tutaj bez zmian. W poprzednim przykładzie tutaj nie mieliśmy żadnych liczb dopisanych, czyli równanie reakcji było już wcześniej uzupełnione i nie trzeba było nic dopisywać. Natomiast w takiej sytuacji, kiedy pojawia nam się tutaj jakaś liczba, no to będziemy musieli uzupełnić równanie reakcji chemicznej. I moja metoda na robienie tego typu zadań polega na tym, że wypisujemy sobie związek, który miał chlor na piątym stopniu utlenienia, czyli w tym przypadku KClO3, pamiętając o tym, że tutaj mamy wszystko potrojone, czyli 3KClO3. Strzałkę przepisujemy i zapisujemy związek chemiczny, który miał ten chlor na siódmym stopniu utlenienia, pamiętając, że tutaj również potroiliśmy wszystko razy 3, czyli KClO4, ponieważ ten chlor na siódmym stopniu utlenienia znajduje się dokładnie w tym miejscu, czyli otrzymujemy 3KClO4. Na dole natomiast nie musimy dopisywać żadnych liczb ani żadnych cyfr i mieliśmy sobie Cl na piątym stopniu utlenienia, który pochodził od tego, czyli sobie zapiszemy KClO3 Strzałkę przepisujemy i mamy Cl na minus pierwszym stopniu utlenienia, który pochodzi od KCl-u i przepisujemy. I teraz lewą i prawą stronę tego równania możemy do siebie dodać. Tutaj mamy po stronie lewej 3KClO3 i tutaj również mamy KClO3. Łącznie, jak sobie dodamy te strony równania, otrzymujemy 4KClO3. Strzałkę przepisujemy. No i po tej stronie mamy tu inny związek i tu inny związek, więc po prostu przepisujemy je po kolei, czyli 3KClO4 dodać KCl. I w ten sposób mamy uzupełnioną reakcję chemiczną. Czyli wystarczy dopisać tutaj czwórkę, natomiast tutaj trójkę. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie.